A więc jeżeli chodzi o 80 MS, jest to projekt, który, jest to plan, który był zrobiony i który być może nie mógł być inaczej zrobiony, tak, ale powiedzmy sobie szczerze, że jest to zły plan.
W latach 80.
Ja mam tam działkę, ja próbuję negocjować z sąsiadami, część mi się udało wymienić, ale jest to bardzo trudny plan do realizacji. I jego nie da się zmienić tam, bo tam są ludzie, którzy nie chcą nic zrobić z tej ziemi. Dla nich ta ziemia, ten pasek 7-metrowy jest wartością samą w sobie i jego nie interesuje to, że gdybyśmy scalili w tą działkę i podzielili się tą ziemią w takiej samej proporcji, to wartość tej działki trzykrotnie by wzrosła. Nie interesuje ich to ludzi. Ja z nimi prowadziłem wielokrotnie rozmowy. Mówię, na części swoich działek udało mi się z sąsiadami wynegocjować i skomasowałem. Tak? Wymieniliśmy się w łeb w łeb tym samym areale. Ale niektórzy w ogóle nie chcą o tym słyszeć. Tak?
To mają umarł.
Koniec dyskusji. Dopóki nie będą mieli potrzeb, dopóki nie będą mieli potrzeb polegających na tym, że dzieci by chciały się budować, oni by chcieli się budować, czy potrzeb finansowych i że zrozumieli, że trzeba na przykład upłynnić to lub zamienić, scalić, bo to przecież dla mnie to jest jasne, że powinno być scalenie, wymieniamy się działkami, ja mam działkę w kwadracie o tej samej areale, ty masz obok, ktoś tam obok i mamy kwadratowe działki z możliwością zabudowy, tak?
Następne dziesięciolecie.
A nie wąskie paski, ale nie jest to proste. Jeżeli chodzi o tereny budowlane na Łabnej, to tak jak mówiłem, proszę Państwa, jest ustawa, która umożliwia budowanie działek większych, tak, czyli 30-arowych, bez planu. I to jest dla miasta dużo prostsze. Tak? Oczywiście trzeba myśleć, żeby nie powstał chaos, tak? Więc trzeba zrobić studium zagospodarowania i my je mamy, na którym nie pozwoli się zabudowy zagrodowej lokalizować. Tak? Na terenach rolnych będzie zawsze można lokalizować przy tym prawie jak jest, tak? Tylko że tak jak powiedziałem, my mamy 25 km kwadratowych, więc my tu ulokować można
Dużo mamy. Panie Stanisławie, do panu zawsze trzeba.
Moja nie.
miasto typu Łomża.
Ale mamy część wszystkie służby rolne, resztę.
Tak? Tu można 100-tysięczne miasto ulokować.
To nie
Nie no, to nie przesadzajmy.
Można na 25 km. Są miasta 120-tysięczne na 22 km kwadratowych. Więc
Ale my nie narzekamy, że mamy teren.
Nie no, super.
nie, ja nie narzekam.
Nie, to ja mówię,
Niech
Tylko nie narzekajmy też, tylko proszę mi nie przerywać.
ja...
Ja wam słuchałem grzecznie, ani raz nie przerwałem, tak? Więc ja nie żałuję tym ludziom, że oni budują na swoich działkach, na 30-arowych działkach. Niech oni budują. My mamy 25 km kwadratowych ziemi, kochani. Niesamowite. Niech budują Proszę bardzo, tylko niech nie oczekuje od miasta, że miasto będzie ciągnęło tam wodociąg, kanalizację, bo dzisiaj mamy 114 działek, czyli 87 tu i na Floriana reszta, które uzbroimy w wodę, w kanalizację, proszę bardzo, i w ciepło być może, tak? Niebawem, nawet Floriana. Więc my mamy swoje plany. Jeżeli ktoś chce budować, to rozumiem, że on wybiera dużą działkę, spokój i my mu nie szkodzimy, tak?
Własną alternatywę.
I my mu nie przeszkadzamy. Proszę uprzejmie. Tylko musi wiedzieć, że jeszcze potrwa, bo w pierwszej kolejności, moim zdaniem, miasto powinno uzbrajać te obszary, na których jest plan zagospodarowania przestrzennego, tak? No bo taka powinna być polityka miasta. Jeżeli chodzi o salę gimnastyczną, ja kilkakrotnie składałem dla powiatu propozycję, że my zwrócimy pół nakładów dla miasta, wszakże pod warunkiem, dla powiatu, przepraszam, wszakże pod warunkiem, że powiat rozpocznie inwestycję pod tytułem budowa sali gimnastycznej przy liceum ogólnokształcącym numer 1, tak?
Dla nas. Stricte na ponad gimnazjum.
I miałem taką akceptację nawet na komisjach radnych, prawda? Że mam prawo, jeżeli rozmawiać ze starostą, jeżeli się dogadujemy, my podejmujemy uchwałę, tam nie wiem, czy tam 1,5 miliona, czy ile tam było, nie pamiętam, plus tam jakaś rewaloryzacja, zwracamy i budujemy, tak? Jeżeli chodzi o drogi, działki poza terenem, no proszę Państwa, myślę, że jak Kolno, nikt nie lepiej zagospodarowuje tych działek. Proszę sobie wyobrazić, że mieliśmy działkę, która w zasadzie no, nie przedstawia jakiejś wartości, bo była to działka po byłym Bakutiru, rozgrzebana, rozkopana, ani to zasiać, tak, to tam przyjęliśmy tę działkę, takie przyjęliśmy, bo myśleliśmy o wysypisku, za grosze zakupiliście i tak dalej.
Bakutiru. Znamy to. Znamy. Pan był dokupiony jeszcze.
Ja dokupiłem teren, 4 hektary jeszcze. Proszę Państwa, my dzisiaj już od września będziemy czerpać spore pożytki z tej działki, bo tam powstanie 6 hektarów paneli fotowoltaicznych. Ja już mówiłem o tym. Największa elektrownia słoneczna w Polsce. Dzięki temu zostałem zaproszony do Brukseli, do Związku Burmistrzów Miast Energii Odnawialnej. Tak? Dzięki temu projektowi, dzięki panelom, które montujemy, plus projektowi, który ma powstać w ciepłowni. Tak? Ta elektrownia wytworzy moc 2,7 MW. To jest 50%, może nawet lekko więcej, energii naszego miasta. Więc my będziemy za chwilę mieli 20% wskaźnik przekroczony dwukrotnie. Tak? Co jest wcale dla Polski może nie aż tak korzystne. No ale tak to jest, tak?